Patrzcie na to! Patrzcie, jakiego mam pryszcza. Tu, na poliku, kurde, na poliku. Nie wiem, o co chodzi. Mm, bo zazwyczaj na wakacjach moja cera jest idealna, bo wiecie, słona woda i tak dalej, ale używam tych wszystkich S P F-ów na twarz i mam wrażenie, że jest gorzej niż było. Mam tyle takich pryszczy podskórnych, że wow. Idziemy?
Idziemy. Idziemy po świeże bułeczki.
I croissancika z pistacją. Dobrze. Słuchajcie, zmieniliśmy miejsce. Jesteśmy teraz w Mondello. Mondello chyba tak się to mówi.
Koło Palerma.
Jest tutaj e, pięknie. On znalazł to miejsce. Wow.
Udało mi się.
Wow, brawo. Czy wy widzicie, jaka tam jest turkusowa woda? Może tego nie widać przez ten aparat, ale czy wy to widzicie, jak tu jest po prostu pięknie? Patrzcie, patrzcie.
Patrzcie.
Patrzcie, jak ładnie. Zobaczcie, jaka to jest woda.
Ta woda jest taka piękna. Ej, zo-, zo-, pokaż, czy widać jakby ten dno.
No widać, widać. O, tutaj wam przejdziemy na plażę. Ja jestem zakochana.
Taka pełna.
O.
Croissancik z pistacjami.
Croissancik z pistacją. Zobaczymy, czy jest taki dobry jak w Cefalu, bo tam były top.
Tam w Cefalu one były wypełnione całe tą, tą pistacją.
Tak, że aż tak wypływało.
Tak.
Ja kocham pieczywo, kocham gluten. Jakby... Kocham. Franek, chciałam wam pokazać, jak robi mi kanapki codziennie. To wygląda obiecująco. W dotyku też jest taki mokre, jest to pieczywo. No naprawdę jest takie mokre, ale to nie oznacza, że będzie złe. Musimy zobaczyć jeszcze, jakie będzie w smaku. Tutaj mamy pesto.
Dobrze, czas na pesto.
Już zjedliśmy dwa słoiki pesto podczas tego wyjazdu. Wczoraj byliśmy na takim pysznym jedzeniu, słuchajcie. E, byliśmy w takiej restauracji mm, i zamówiliśmy rzeczy, których byśmy normalnie nie zamówili. I niestety nie wzięłam aparatu, więc nie mogłam wam nagrać, bo to jest ogólnie odcinek jedzeniowy, okej? Czyli coś, co kochamy robić najbardziej, jeść. Ja wam pokażę, co my jedliśmy. To jest makaron z takim pistacjowym pesto i na górze były jeszcze krewetki i te krewetki były jakby takie lekko niedogotowane i je trzeba było tak wsadzić jakby do środka, żeby one się ugotowały. Jezu, jakie to było pyszne. W życiu bym nie pomyślała, że makaron z, z pesto pistacjowym może być dobry.
Z pesto pistacjowym jakby.
Ale to, to nie był koniec naszej kolacji. To była druga rzecz. To jak się, jak się ta ryba nazywa?
To była Sibas.
Sea bass. Franek wybierał tą rybę. To była ryba dnia. Po prostu była tak pyszna. Ja ogólnie uważam, że dobra ryba jest wtedy, kiedy nie smakuje jak ryba. Nie, jakoś nie lubię takiego, wiecie, posmaku morza czuć w buzi. A ta była przepyszna, serio, była taka delikatna, taka... Mm.
Tutaj trzeba. Okej, teraz kolejny krok, czyli dodanie mozzarelli.
Jo, jak to wygląda ładnie.
Dobra, i teraz wystarczy, wystarczy tylko posolić, popieprzyć. I to będzie takie Świeżo mielony pieprz, o tak.
Nie, ten pieprz jest jakiś lepszy niż w Polsce. To wszystko jest lepsze niż w Polsce. Kanapka szefa Franka. Patrzcie na to. Wiecie, jakie to jest pyszne? Musicie ją zrobić w domu. Serio! Będzie test na żywo kanapki.
To już włączyłaś?
No czekaj, czekaj! Tak, czekaj.
Mogę ci to pokroić w małe kawałki.
Nie, no, jest pyszne. Pyszne jest. Dzień dobry, kochani. Witamy was dzisiaj z Palermo. Patrzcie, co ja jem.
Jezu, to jest takie dobre, już zjadłem. Nie mogłem się powstrzymać.
To jest pyszne. Tak, muszę wam powiedzieć, dlaczego dzisiaj jesteśmy w Palermo. Idziemy na cooking class. E, wczoraj wam nie nagraliśmy, co jedliśmy, ponieważ pierwszy raz w życiu nie wyszedł nam makaron. Wyszedł tak obrzydliwy ten sos, że musieliśmy iść do sklepu po pesto i ratować się pesto i po prostu zjeść makaron z pesto, bo to było żenujące i paskudne, co my zrobiliśmy. Na razie siedzimy i czekamy. Mamy to o siedemnastej, nawet nie wiem, która jest godzina. Tak?
I trzeba to wyrobić teraz, nie?
No, ale chyba całą tą wodę trzeba dać.
Dodaj więcej wody.
No wiem, ale ja nie chcę kluchów takich zrobić.
Tak, i teraz trzeba będzie to włożyć tutaj. Mamy specjalną machinę taką, czekaj, trzeba przekręcić śmigło.
No.
Dobra. Ale wychodzi to fajnie. No tak.
No. Ja ciekawe, czy to będzie smakowało inaczej niż... Znaczy na pewno inaczej, ale jak bardzo inaczej niż taka kuchnia w sklepie.
No. Poleć tu.
Bardzo.
No, ja myślałem, że to jest jakieś super skomplikowane, ale jakby wystarczy zrolować to dobrze i po prostu nałożyć pewnie kole...
Ok.
O!
Okej.
Myślałem, że to ciężej. Hm.
Okay. Widać, które to są twoje.
Musisz pokazać.
Widać, które to są twoje.
Oczywiście te najładniejsze.
Oho, jasne.
Mhm.
Super. Mamy nawet bruschettę.
Tak.
Patrzcie, to są oliwki, pomidory, a to jest chyba bakłażan.
To jest na żywo. Recenzja y, bruschetty. Dobra.
Mhm.
<laughs> Też muszę spróbować zaraz.
Pyszno. No. Co powiesz o oliwkach?
Mm.
Dobre oliwki?
Mhm.
To dobrze.
Nie, to jest super, bo to jest takie chrupiące. Mm, jakby pomidory są bardzo dobre, ale oliwki jeszcze dodają dużo smaku. Jakby to jest super smaczne. Serio.
No i mega, słuchajcie, dostaliśmy winko, dostaliśmy tej przekąski, jeszcze będziemy mieli tiramisu.
Tak. Nie, ale to tak dobrze wygląda, ja muszę tego spróbować zaraz.
No co ty? <laughs> Patrzcie.
Fai una foto a tutto dopo. Questa la leviamo che non mi piace.
To jest nasze ravioli. Cześć! Jest już nasz ostatni dzień. Wczoraj e, po tych super warsztatach em, kulinarnych już nic nie byliśmy w stanie zjeść i ledwo się dotoczyliśmy tutaj. I jeszcze mieliśmy problem, bo tutaj po prostu te autobusy jeżdżą jak chcą.
Myśleliśmy, że nam odjechał ostatni.
Tak, i myśleliśmy, że nie wrócimy, ale na szczęście Ktoś wysłuchał moich błagań i zesłał nam ten autobus ostatecznie.
Tak, podjechał ostatni autobus linii osiemset sześć do Sinan.
Więc mieliśmy mega farta. Ja. Idziemy teraz na kolację, to jest nasza ostatnia wieczerza tutaj. Bardzo mi jest przykro. Zobaczcie, jak się ładnie opaliliśmy. <laughs> Tak, rozbierz się tutaj. To jest moja ręka w porównaniu do jego pleców.
Rozbieram.
No, mega się chłopaczek opalił.
Mogę dupę jeszcze.
To jest moja ulubiona aktywność. To jest coś, co mi naprawdę wychodzi w życiu, opalanie się. <laughs> Co zamówiliśmy? Zamówiliśmy tego z salmonem i zamówiliśmy co jeszcze?
Yy, tak.
A, te...
A, ja zamówiłem ten czarny, bo jakby trzeba spróbować. Doszło nam jedzenie. To wygląda jakby ciekawie. Ty...
No. <laughs> To jest mój łosoś, a to jest nasz tatar. No dużo go nie ma, ale...
Myślałem, że będzie więcej, czuję się trochę oszukany. Dobrze, że chociaż awokado nam dali i po, i po, powinni nam chleb zaraz donieść. Dobrze, moja reakcja na czarny makaron. To jest ciekawy.
A, ciekawe, czy ci nie smakuje.
Mm. Wolałem z pistacjami, w sensie on jest taki kwaśnawy trochę, nie wiem dlaczego, jakby.
Dobra.
Też musisz spróbować. On jest taki kwaśnawy, nie?
Bardzo zajeżdżał rybą.
Nie wiem, twój to jest taki klasyczny, on musi być dobry.
No, nie jest bardzo dobry. Pyszniutki.
On, ten e, tuńczyk jest bardzo fajny, jest delikatny, mięciutki, bardzo dobrze się go je. Smakuje równie dobrze jak wygląda. To jest taki śmietanowy sos chyba, mm, z łososiem, ale jest bardzo dobry, z pomidorami jeszcze takimi suszonymi chyba.
No, z łososiem. Dobra, bardzo dobry. Nie no, kanapeczka sam jest dobra. Ale tak sam tuńczyk to jest mega dobra.
Polecasz? Nie no, ten tuńczyk jest fajny, on jest miękki.
Ja oczekiwałam takiego tuńczyka, jak jest w sushi. Nie wiem, jaki to jest tuńczyk, ale taki tuńczyk w sushi jest pyszny, ale tak z tą kanapeczką to nie jest złe. Jest całkiem ok. Skończyliśmy jedzenie. To była nasza ostatnia wieczerza tutaj. Tym samym kończymy nasz odcinek.
Lando, bailando! Cześć.
Przesyłamy wam buziaczki. Pa!